Ale dzisiaj bardzo dobra wiadomość dla wszystkich, którzy liczą na rozliczenie tych, którzy sprzeniewierzali pieniądze. Otóż do spółki, do Orlenu wreszcie weszli kontrolerzy NIK-u. Obajtek robił wszystko, żeby nie wpuścić takiej kontroli. Nowy zarząd jest oczywiście otwarty.
Tak, bo oni będą badać fuzję Orlenu z Lotosem.
To jest kolejny element, który musi zostać wyjaśniony, dlatego że różni eksperci podają, że Orlen, generalnie państwo mogło na tym stracić kilka miliardów złotych.
Ale czy rząd
Proszę Państwa, fuzja Orlen z Lotosem, tak jak powiedział pan minister, to są miliardy złotych, a przejęcie spółki PGNiG przez Orlen to są setki bilionów złotych i o tym się nie mówi. Nie powstaje komisja dla wyjaśnienia tej sprawy. Proszę Państwa, tylko OKOPZN, Obywatelski Komitet Obrony Polskich Zasobów Naturalnych, mówi o tym. Inżynier Krzysztof Tytko wziął na siebie ogromną odpowiedzialność, pozwał Orlen do sądu, aby powstrzymać tą fuzję szkodliwą, niezgodną z interesem Polski Polaków. PiS wyprowadza nasz ogromny majątek za przyzwoleniem wszystkich partii zasiadających w Sejmie. Wszystkie partie, politycy wiedzą o tym, ale o tym nie wolno mówić. Polacy są okradani, będą okradani, ponieważ spółka PGNiG ma bardzo dużo koncesji, 250 koncesji na wydobycie węglowodorów i właśnie przez Orlen te nasze przyszłe zyski są wyprowadzane do zagranicznych kapitałów. Na stronie www.okopzn.com.pl znajdziecie więcej informacji. Pozdrawiam wszystkich.